Nie kochasz.
Nie.
Nie kochasz.
Jak mi włączysz kawałek,
A co jest?
to jest jakoś sobie samej włączysz. Aj.
Mama!
Obraziłem się.
No co ja ci Kamilka zrobię? Co ja robię?
Prawie komórkę.
No to się obrażaj na komórkę, a nie na mnie. Co ja ci zrobię?
Nie.
To se trochę pograj, albo co?
Nie, kaka niech mi włączy.
O Jezu.
Kaka jest specjalny komórkę. Więc niech mi kaka włączy. Ja mi kaka włączyć.
No chyba, że ci włączę na telewizorze.
M- może być.
No i włączę i na telewizorze, bo mnie kurwica to dopiero włączę się i włączę. Ja nie, żeby włączyć nie chcę.